Hej, cześć i czołem! Ponieważ mamy ze sobą Pawła i Paweł był tak miły, że nagrał z nami materiał o swoim Zecie 750, ale Paweł ma jeszcze dodatkową profesję.
Jestem ratownikiem medycznym, pracuję w jednym z lubelskich szpitali i dzięki uprzejmości Krzyśka zgodziłem się troszeczkę porozmawiać o pierwszej pomocy.
Więc oglądajcie ten film, będziecie wiedzieć, jak poradzić sobie z pierwszą pomocą swojego ziomeczka, jak się na motorkach wykrzaczy któryś z Was.
Jeżeli
Także miłego oglądania. Warto zacząć od tego, że specyfika jazdy motocyklem ma w sobie jednak gdzieś ten gen i warto o tym wspomnieć, bo wiele marketingowych haseł mówi o tym, że jazda motocyklem nie jest niebezpieczna. Niestety, wbrew obiegowej opinii marketingowej, podczas jazdy motocyklem jesteśmy narażeni na sporo rzeczy, sytuacji oraz zdarzeń, które realnie są niebezpieczne. Sam motocykl z siebie prosto jechać nie chce, on lubi sobie poskręcać sam, a jak jesteśmy panikarzami, to dochodzi do sytuacji takiej, że w sytuacji panicznego odruchu kładziemy się tak i usztywniamy się.
prostujemy ręce.
No niestety taka jest nasza natura, a dlatego ważne jest to, żebyście wiedzieli, że jesteśmy na Bema i jesteśmy w knajpce motocyklowej, w sensie na jej zapleczu, ale te wszystkie dźwięki, które słyszycie, to są pociągi, autobusy oraz remont, który tu się odbywa, ale mam nadzieję, że to tylko ubarwi i doda realizmu naszemu filmowi. Motocyklista, który się wywalił. Z reguły mamy do czynienia z jakąś prędkością, z reguły mamy do czynienia z jakąś przeszkodą, mogą nastąpić różne, jakby, to przyjeżdżamy do wypadku motocyklowego i
Pierwsza rzecz, o której po prostu musimy pamiętać, to jest nasze bezpieczeństwo. Moje, mojego kolegi, czy nie zależy jakiś samochód, bo zazwyczaj to jest ruchliwa droga, ulica, jakiś, nie wiem, taka...
no miejsce komunikacyjne na pewno, tak.
Tak, dokładnie. I tak, najpierw jeżeli musimy zobaczyć, czy jesteśmy bezpieczni, czy tutaj nie jedzie może jakiś samochód, tir, czy naprawdę. Też warto powiedzieć o tym, że to jest wypadek motocyklowy, należy wyłączyć zasilanie w motocyklu. To jest taki duży czerwony przycisk na kierownicy, który po prostu odcina zapłon.
Po to on tam jest właśnie i powiem więcej, on jest specjalnie tak zrobiony, że w odruchu panicznym, gdybyś już nie wiedział, co ze sobą zrobić, to możesz ten zapłon sam wyłączyć, nie zdejmując rąk z kierownicy.
Tak.
W sensie na przykład zapalił ci się motocykl i nie sięgaj do kluczyka, nie zdejmuj ręki z kierownicy, tylko tyk i się doturlaj gdzieś do jakiegoś bezpiecznego miejsca.
Mhm. Tylko wystarczy sam przycisk.
Tak, sorry, dygresja.
Jeżeli widzimy osobę poszkodowaną w wypadku motocyklowym, musimy zauważyć, musimy Podejść do tej osoby od strony nóg, by osoba nas widziała, jeżeli jest przytomna oczywiście, aby nas widziała i aby nie zrobiła ruchu głową do tyłu, bo wtedy sobie właśnie, dokładnie, bo wtedy może sobie uszkodzić odcinek kręgosłupa szyjnego. I to jest tak jakby bardzo prosta sprawa. Wystarczy podejść od przodu, a nie od tyłu do osoby poszkodowanej.
Bu!
I następnie sprawdzamy świadomość takiej osoby, czy ona nas w ogóle słyszy.
<laughs>
Wystarczą proste komunikaty. Halo, czy mnie słyszysz?
Tak. Jak masz na imię?
Jakąś na imię, tak? Czy osoba reaguje na nasz głos? Jeżeli nie reaguje, podchodzimy do niego bliżej. Delikatnie trząsiemy nim za bark. I znowu pytanie, czy mnie słyszysz? Jeżeli odpowiada, jest dobrze, widać, że osoba oddycha. Jeżeli nie odpowiada, należy sprawdzić reakcje obronne, czyli tutaj na ból, na przykład czy na ucho można nacisnąć.
Akurat na ucho będzie ciężko w tym przypadku, ale tak.
Tak, ale myślę, że tak na mostek na przykład również.
Za palec złapać, gdzieś szczypnąć za coś, nie nacisnąć na mostek.
Jeżeli osoba reaguje, no to wtedy dzwonimy na pogotowie, mówimy, gdzie jesteśmy, ile jest osób, jaki jest stan poszkodowanego, ale jeżeli osoba nie oddycha, jeżeli nie ma z nim żadnego kontaktu, jeżeli nam nie odpowiada na nasze bodźce bólowe, czyli na uszczypnięcie w rękę bądź na mostek, musimy zdjąć kask motocykliście. No to jest dosyć trudny temat. Bardzo ciężko go zrobić w jedną osobę, ale jeżeli osoba nie oddycha, to musimy to zrobić.
Znaczy, ryzyko tego, że ta osoba nie przeżyje tego, jest na tyle duże, że warto podjąć to ryzyko i nawet samodzielnie tak.
Że musimy zaryzykować, tak.
Bo tutaj też ważny jest aspekt prawny takiego zjawiska, takiego zdarzenia, bo jeżeli zaczniemy udzielać pomocy nawet w nieumiejętny sposób, w sensie,
To nie grozi nam żadna konsekwencja. Musimy pomagać innym, to jest nasz obowiązek i jeżeli zrobimy coś temu poszkodowanemu, niechcący, ale coś mu zrobimy, nie grozi nam to żadna odpowiedzialność i to należy zaznaczyć.
bo ważne jest to, że jeżeli nie podejmiemy tego wyzwania i nie będziemy udzielali pomocy nawet w nieumiejętny sposób, to wtedy może się to wiązać z jakimiś konsekwencjami prawnymi.
Mhm. Tak, jeżeli są różne rodzaje kasków na rynku, są kaski integralne, otwarte. Zazwyczaj ludzie kupują kask integralny, ponieważ lepiej chroni. W takim kasku ciężej zobaczyć, czy osoba oddycha. I tak, no i może teraz przystąpimy do opowiadania, jak ten kask zdjąć.
Dobra, to ja najpierw tak. To jeszcze ważne jest to, że po co w ogóle sprawdzić, czy ktoś oddycha, po co w ogóle zdejmować kask? Czy są sytuacje, w których kasku nie należy zdejmować?
Tak, jeżeli widzimy, że osoba reaguje na nasz głos, reaguje na nasz ból, to tego kasku nie należy ściągać, ponieważ osoba, która leży na ziemi i ma założony kask, ma tak zwaną taką...
Bezpiecznie ten kask jest jakby, nie ma takiego przełamania, że nagle ta głowa jest w nienaturalny sposób.
Tak. Dokładnie. I wtedy nam chroni odcinek szyjny,
Tak, pokażemy to za chwilę.
szyjny kręgosłupa. I następnie No.
No, dobra. Czyli jak mamy kask z otwieraną przyłbicą, to nagle okazuje się, że ten kask, który potencjalnie w samym zdarzeniu będzie mniej bezpieczny, to w momencie, kiedy nawet nie będziemy oddychać, będzie on dla nas bardziej bezpieczny, bo będzie można nawet sprawdzić, czy oddychamy.
Tak, wtedy należy przystąpić do udrożnienia dróg oddechowych.
Idę po berecik.
Jeżeli osoba urazowa, czyli tak nasz poszkodowany motocyklista, należy wysunąć szczękę w ten sposób, tak? Następnie sprawdzamy, pochylamy się nad poszkodowanym i sprawdzamy przez do 10 sekund, czy nasz poszkodowany oddycha prawidłowo. Jeżeli poszkodowany oddycha, no to należy zadzwonić po służby ratunkowe, prawda, powiedzieć, gdzie jesteśmy. To są bardzo ważne informacje. I następnie dyspozytor już będzie nami kierował, tak? Co mamy robić, dlaczego. I wtedy ten dyspozytor dla osoby postronnej będzie po prostu zbawieniem.
No gorzej, jakby nie będzie wiedział, gdzie pojechać, nie? To jest jakby najgorsze, jak to można zrobić, czyli
Możemy na przykład powiedzieć, że jesteśmy, nie wiem, jakiś taki, nawet na przykład pod kościołem, przy sklepie, to będzie nam taki jakby punkt odniesienia dla pogotowia, gdzie my się znajdujemy.
no, telefony komórkowe często mają funkcję takiej pineski, więc można też spróbować się ratować tym, żeby podać lokalizację, jak jesteście w środku niczego.
Tak. Możemy też powiedzieć może taki algorytm, jak pierwszą pomoc wykonywać. Czyli tak, jeszcze raz, najpierw swoje bezpieczeństwo, później ocena świadomości. Jeżeli po udrożnieniu dróg oddechowych osoba nie oddycha, że my nie widzimy, nie słyszymy, nie czujemy oddechu, należy zadzwonić po pogotowie. Następnie należy rozpocząć resuscytację krążeniowo-oddechową, tak zwane rko. No i u osoby dorosłej należy ułożyć ręce w ten sposób na mniej więcej środku klatki piersiowej, na dolnej ścianie mostka, uklęknąć przy poszkodowanym dosyć blisko, ręce wyprostowane i uciśnięć klatkę 30 razy na głębokość do 5 cm, maksymalnie do 6. Musimy starać się, to jest właśnie ciężka praca, musimy tak uciskać klatkę piersiową, by te uciśnięcia były wysokiej jakości. Musimy starać się, by nasze uciśnięcie w klatkę piersiową było w pełne, ale następnie musimy odpuścić, by klatka się wyrelaksowała, by tak jakby było to ta przestrzeń taka zachowana.
I to jest to, co jest ważne, to jest w ogóle po co uciskać klatkę piersiową. To jest to pytanie, na które wiele osób jakby nie zna odpowiedzi.
Tak.
Co to daje? Jakby w jaki sposób to ma wpłynąć na pozytywne reakcje człowieka, który jest nieprzytomny?
Mhm.
A jeszcze dodatkowym mitem, który warto wspomnieć, jest to, że ludzie mówią, nie, nie będę uciskał, bo połamię mu żebra.
To jest bzdura. Chodzi o to tak, jeżeli mamy osobę poszkodowaną, która na przykład doznała urazu 5 minut temu, 2 minuty temu na przykład i my uciskamy klatkę piersiową, Chodzi w tym o to, by tlen, który jest w komórkach w ciele poszkodowanego, rozchodził się jeszcze po wszystkich organach. I na przykład my działamy uciśnięcie klatki piersiowej załóżmy przez 3 minuty. Może przez te 3 minuty przyjedzie karetka pogotowia, przyjadą ratownicy, zrobią to, co trzeba i dzięki temu możemy jeszcze tego poszkodowanego uratować. Jeżeli nie będziemy uciskać klatki piersiowej,
No to nie dajemy mu szans.
tak, nie dajemy mu szans na przeżycie.
Jak długo może trwać taka akcja?
Są trzy elementy. Pierwszy element wtedy, gdy przyjedzie ratownictwo medyczne i nas zmieni.
Mhm.
Drugi elementem jest to, że grozi nam jakieś takie niebezpieczeństwo, coś się dzieje na drodze, że nas nie widać. Czujemy, że z nami...
Że sami jesteśmy zagrożeni.
Tak, dokładnie.
Mhm.
I trzeci, jeżeli całkowicie opadniemy z sił, no ale oczywiście musimy się...
No może to trwać bardzo długo, przy bardzo dobrze, że tak powiem, zrobionych kolegach na motocyklach.
Tak,
No i oczywiście jak ten człowiek zaczyna dawać jakieś już reakcje, to trzeba też dalej pracować nad nim, aż odzyska świadomość.
tak, dokładnie. Jeżeli podczas uciskania klatki piersiowej zauważymy, że już poszkodowany zaczyna się ruszać, zaczyna robić jakieś takie ruchy obronne, należy jeszcze przez jakiś czas uciskać klatkę piersiową, by po prostu serce...
Aż powie dość, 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 dobra, już jest okej.
Tak. <laughs> Tak, dokładnie.
<laughs>
No i tak naprawdę osobie postronnej nie grozi żadne niebezpieczeństwo, jeżeli, bo są właśnie jest takie mity. Nie będę uciskał klatki piersiowej, ponieważ połamię mu żebra. To jest mit. Musimy uciskać klatkę piersiową, bo bez tych ucisków nie dajemy mu szans na przeżycie. A połamane żebra to jest problem drugorzędny, z którym w dzisiejszych czasach w szpitalu naprawdę tak, dokładnie.
No jasne. Łatwo sobie poradzić. <laughs> Dobra, to spróbujmy z kaskiem otwartym najpierw. Ja się tutaj na tej ławeczce rozłożę i będę robił za nieprzytomnego, teoretycznie.
Mhm. W jedną osobę jest to bardzo trudne.
Dobra, kask jest otwarty, żeby wam było łatwiej dostrzec.
W najlepszym wypadku być powinno dwóch ratowników. I od razu możemy sobie tak zrobić, że możemy zdjąć kurtkę motocyklową. Należy zwrócić uwagę, że zdejmowanie kasku przez jednego ratownika nie powinno mieć miejsca. Jeżeli widzimy właśnie tutaj osobę, która jest przytomna, która reaguje na ból, która reaguje na głos, czy mnie słyszysz?
A! Dobrze.
To wtedy tego kasku nie należy ściągać. Jak warto zauważyć, odcinek szyjny kręgosłupa jest w linii prostej. Kask zabezpiecza nam odcinek, jest, widzimy, poziomo. Jeżeli byśmy teraz ten kask zdjęli, automatycznie głowa idzie do dołu i wykrzywia nam odcinek szyjny kręgosłupa, który może być urazowy. Tak?
W super sytuacji jest wtedy, gdy na przykład jeździmy w trzy osoby i mamy dwie osoby do pomocy.
Także drogie ziomeczki, jak chcecie jechać na ostre winklowanie, to jedźcie we trzech.
I teraz tak.
Albo czterech. Albo lepiej, więcej.
Jedna osoba staje za osobą poszkodowaną i trzyma kask w tym stylu, prawda? Tutaj trzyma za policzki, delikatnie rozchyla boczki i ta osoba z przodu albo otwiera kask motocyklowy za pomocą takiej czerwonej żylinki, która wystarczy ją tylko pociągnąć, tak? Albo jeżeli jest kask bardziej sportowy, ma inne zapięcie, wystarczy je po prostu rozciąć. Jeżeli nie mamy rozcięcia, to możemy starać się je otworzyć w sposób tradycyjny. I teraz tak, jeżeli mamy kask otwarty, przechodzimy do stabilizacji głowy, tak?
Druga osoba. Tak? W sensie to...
Nie, ta osoba, która rozpina kask, tak, to jest ta osoba, a ta pierwsza osoba cały czas trzyma kask w ten sposób, co pokazywałem na początku.
A, to jest, okej, nadal druga osoba. Okej.
I teraz tak, tutaj trzymamy, musimy włożyć tutaj rękę. Lewa ręka wchodzi tutaj za potylicę. Tutaj staramy się tak zrobić. I teraz tak, tutaj już trzymamy w ten sposób i zauważmy, że mamy już udrożnione drogi oddechowe, bo wysuwam żuchwę do przodu, lewą ręką stabilizuję potylicę i teraz ten ratownik, który jest za nami, który trzymał kask, delikatnie odsuwa kask na boki, prawda? Teraz mamy kask otwarty, więc to będzie zdecydowanie prostsze, ale gdyby był kask integralny, czyli typowo zamknięty, nasze postępowanie byłoby zdecydowanie trudniejsze. Kask ściągamy i teraz tak, specjalnie zdjąłem kurtkę swoją motocyklową, by podczas ściągania w kasku, jeżeli jest osoba nieprzytomna oczywiście, tą kurtkę podłożyć mu pod głowę, by zniwelować ten odstęp, który po zdjęciu kasku by nastąpił. Jeżeli kask ściągamy, ja automatycznie swoją lewą ręką przysuwam w głąb potylicy i trzymam już głowę tak jakby na szczycie. Tak? I to jest...
Jasne.
I taka sytuacja ściągania w kasku jest najbardziej optymalna. Jeżeli jesteśmy sami i osoba jest przytomna, reagując na ból czy na głos, tego kasku nie ściągamy.
Dobra, to ja bym chciał jeszcze zaznaczyć fakt, że producenci kasków, idąc naprzód, wymyślili sobie taką metodę montowania policzków, która może się okazać bardzo pomocna w takiej sytuacji i zaraz ją pokażę. Natomiast kask nie jest w moim rozmiarze.
Tę sytuację właśnie, co kolega Krzysiek właśnie mówi, to jest taki tak zwany właśnie system dla służb ratunkowych, które za pomocą, jak właśnie zaraz kolega naocznie pokaże.
Kask żyrafy. Żyrafokask.
I często jest podbródek, który jest włożony na wcisk, więc nawet jeżeli ratownik nie za bardzo jest świadomy, to nic nam kasku nam nie zepsuje, chociaż wyliczając kask na zdrowie, to ja zdecydowanie wolę zdrowie niż kask i nie ma takiej ceny, której bym nie dał za odzyskanie zdrowia, ale oczom naszym ukazują się takie dwie wstążki. One bardzo często są czerwone, ale i czasami są w różnych płaszczyznach, pod różnymi kątami, ale zawsze są wstążki, które pokazują, jak jest zamontowany ten system. I wystarczy za nie złapać i zobaczcie, jak dużo miejsca zostaje teraz w kasku. Cała ta poduszka nam odchodzi i tą rękę do środka włożyć jest zdecydowanie łatwiej. I przy wyjęciu dwóch takich, znaczy obydwu tych policzków, jakby no, dostęp do wnętrza kasku jest wręcz banalnie prosty. Znaczy no, jest łatwiej.
I wtedy po prostu wystarczy kask zdjąć i mamy pełne pole manewru i widzimy wtedy i możemy wtedy przystąpić do udzielania pierwszej pomocy i do RKO, tak? Jeżeli widzimy twarz poszkodowanego, pochylamy się nad nim. Jeżeli pacjent jest urazowy, wysuwamy żuchwę, pochylamy się do 10 sekund, sprawdzamy za pomocą trzech zmysłów, czy widzimy, że się nasza klatka piersiowa podnosi, czy słyszymy i czy czujemy oddech poszkodowanego. Jeżeli tego nie słyszymy, także należy przystąpić do uciśnięcia klatki piersiowej,
Proszę bardzo, już się kładę.
mniej więcej tutaj na poziomie sutków, w ten sposób, łokcie proste
Jak naciśniesz teraz, to się wydarzy dużo ciekawych rzeczy.
i 30 uciśnięć klatki piersiowej na wysokość, na głębokość 5 do 6 cm. To jest bardzo ważne.
No zobaczcie, jak szerokie jest ciało ludzkie. To jest właściwie w połowie dystansu. Znaczy zależy od otyłości, muskulatury, od wielu rzeczy.
Tak, ale możemy sobie zauważyć taki punkt. Jeżeli tutaj są sutki, tutaj jest wyrostek mieczykowaty i to jest to miejsce, które należy uciskać. Możemy sobie po prostu, to jest mniej więcej na środku, dolna ściana mostka. Należy uciskać klatkę piersiową, nie należy się tego bać. W tym momencie należy zadzwonić po pogotowie, gdzie jesteśmy, ile jest osób poszkodowanych, co w ogóle się stało. I dyspozytor po prostu już wyśle karetkę i jesteśmy wtedy tak jakby już krok do przodu do udzielenia tej pierwszej pomocy, która jest ważna.
No ja mam takie podsumowanie. Pierwsza rzecz, która mi się nasunęła, to jest to, żeby nie jeździć samemu. Bo rzeczywiście udzielanie pierwszej pomocy, jak zwłaszcza lubicie podróże dalekie i duże, małe i duże, i możecie być w środku niczego. I tam nie będzie nikogo, kto może wam udzielić pomocy. Więc dobrze jest jechać przynajmniej w dwie osoby. Okazuje się, że zdejmowanie kasku w dwie osoby to jest wyzwanie, więc jeżeli macie przyjaciela, który ma jeszcze przyjaciela, wśród waszych gron, waszych znajomych w telefonie lub na Facebooku jest duże, to fajnie jest jechać w trzy osoby. Z mojego doświadczenia jazdy motocyklem, sorry za mikrofon, I jazda w grupach do 5 osób jest bardzo przyjemna. Powyżej 5 robi się już chaotycznie, siku, kupa, ja chcę tam, ja chcę tam, gdzie indziej i już się robi smutno, ale takie 3 do 5 osób to są fajne ekipy wyjazdowe. Jeżeli jeszcze dodatkowo, bardzo ważny aspekt, macie ze sobą apteczkę, a apteczka motocyklowa to nie jest nic kosmicznego, bo w tym motocyklu, który tu stoi w Gladiusie, jest apteczka pod kanapą, bo tam jest miejsce pod kanapą. We współczesnych motocyklach <laughs> jest miejsce na kartę kredytową, <laughs> nic więcej.
I już tego miejsca nam brakuje, tak.
Ale ja na przykład też jeżdżąc swoim drugim motocyklem, w sensie jeżdżąc Hypermotardem, gdzie nie ma miejsca pod kanapą, noszę apteczkę przypiętą do plecaka. Więc zawsze jest to jakiś dodatkowy argument, żeby się wspierać. I myśląc o tej apteczce, jak ją myślicie o tym, nie no po co mi apteczka, przecież ja nie będę udzielał nikomu pomocy. No nie znasz dnia ani godziny. Poza tym myśląc o tej apteczce, myślcie o sobie, bądźcie egoistami. To ktoś będzie wam udzielał pomocy z waszej apteczki. I dobrze jest poinformować wszystkich w ekipie, stary, ja mam apteczkę pod kanapą. W razie gdyby była potrzebna.
Bo tak naprawdę nikt o tym nie mówi, a później coś się zdarzy.
Nie?
Nikt o tym nawet nie wiedział, a wtedy może być to akurat bardzo pomocne.
Dobra, to teraz kilka faktów i mitów na dźwięk pociągu, który przejeżdża właśnie obok nas.
Warto też zauważyć, że niektórzy motocykliści, w tym ja również na początku jeździłem z portfelem w kurtce, klucze w kurtce, duży telefon, w spodniach czy w kurtce. Podczas wypadku te twarde przedmioty naprawdę mogą nam zrobić krzywdę, więc polecamy, tak jak właśnie kolega Krzysztof ma saszetkę,
Zwana potocznie nerką z jakiegoś powodu.
tak, która wszystko mieści w środku i nasze ciało, klucze właśnie.
Ty, no przecież to jest ostre. To są normalnie takie sztylety.
Tak, dokładnie. Przecież to wszystko podczas wypadku wbija nam się w nasze ciało. Wtedy może być nieciekawie.
Gorzej.
A dzięki temu, że nosimy właśnie w jednym miejscu, w takim właśnie ubranku, tak, jest wygodnie.
I ona się obraca. W sensie ja już fiknąłem dwa razy z nerką i ona naprawdę obraca się dookoła ciała. Dotyka do asfaltu i łup!
Dokładnie. I wtedy nie będziemy narażeni właśnie na te obrażenia, które te przedmioty mogłyby spowodować. Też należy właśnie zwrócić uwagę na obuwie, w jakim jeździmy. Zazwyczaj osoby jeżdżą w butach sportowych, ale też zdarzają się motocykli, którzy mają wysokie buty.
Ty no, żeby nie być hipokrytą. Ty, trampki, znaczy takie buty najmniej bezpieczne dla motocyklisty.
Tak.
Buty krótkie.
Wysokie buty, tak jak na przykład te, chronią nasz staw skokowy, który podczas upadku ten but nie zgina się w ten taki sposób, jak zwykły Adidas, tak?
Bardzo ogranicza ruch nogi, jeżeli chodzi o te takie nadmierne ruchy.
Poza tym, tak, jeżeli widzimy właśnie osobę poszkodowaną, nie zdejmujmy mu tych butów. Jeżeli tak, tak, taki but pięknie stabilizuje staw skokowy i okolice stawu skokowego.
Nawet jak się skarży, że boli mnie noga, weź tam coś zrób. Nie.
Jeżeli zdejmiemy mu ten but, my
To się rozsypie. Jeżeli tam jest jakiś problem, to się tylko powiększy, nie zmniejszy.
nie mamy całego sprzętu przy sobie, aby tą nogę stabilizować. Jesteśmy gdzieś na podróży, nikt nawet o tym nie myślał, by takie coś ze sobą zabierać, tak?
Zabrać, tak.
Także nie zdejmujmy tego buta, jeżeli nie widzimy naprawdę jakiegoś krwawienia, jakiegoś dużego urazu.
Tak, że ta noga jest gdzieś na plecach, no to
Tak, jeżeli czegoś takiego nie ma, lepiej nie zdejmować niż zdjąć. Oczywiście należy zauważyć, że jeżeli nie ma dużego urazu, prawda?
okej.
To jest bardzo ważne, bo musimy też sprawdzić, no, czy po prostu ta noga nie sinieje, nie robi się ciemna, czarna, bo wtedy po prostu nam uciska na tętnicę, prawda? I wtedy może być
No tak, to jest jedyna sytuacja. No z drugiej strony pamiętajcie też o tym, że jak przyjdzie ratownik z nożycami, albo ktoś z Was któregoś pięknego dnia stwierdzi, że dobra, rozbieramy się i ciach, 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 to zdecydowanie warto poświęcić nawet najdroższe ubranie, jakie macie, na to, po to tylko, żeby tak, żeby uratować swoje zdrowie.
tak. Bo to jest nasze zdrowie. Naprawdę, nie oszczędzajmy na tym wszystkim, że o kurczę, pan mi nie tnie kombinezonu, ja sam się z niego uwolnię i przy okazji sobie wybiję bark, który jest na przykład uszkodzony, tak?
Tak. Tak, podobno była taka sytuacja na wyspie Man, jak Guy Martin po zatankowaniu wpadł w płot taki, no, murowany, właściwie ogrodzenie.
A
No i wielki fireball, jest piękne zdjęcie i podobno jak do niego pierwszy ratownik doleciał, to usłyszał z wnętrza kasku jeszcze: tylko nie tnij kombinezonu!
tak, naprawdę nie... Drugi kombinezon sobie kupimy, ładniejszy, ten bardziej wymarzony, a zdrowie mamy jedno. Nie oszczędzajmy na nim, kupmy sobie wysokie buty, kupmy sobie fajne spodnie, które chronią nas przy tej prędkości. Dobra skóra to też jest dobry atrybut, a rękawiczki należy też właśnie zwrócić uwagę, że jak upada motocyklista, albo jak upada osoba na lodowisku, na ręce.
Każdy.
Tak, to jest pierwszy ruch obronny zawsze, ale
Zawodnik MMA może upadać inaczej, ale to jest promil ludzi.
osoba właśnie zazwyczaj upada na ręce, a naprawdę wszystkie urazy skórne, które są spowodowane, które nie są zabezpieczone dobrym ubraniem motocyklowym, goją się naprawdę potwornie długo.
No, poza tym jeszcze są przeszczepy.
To są operacje, różne przyczepy skóry, które nie są przyjemne, które naprawdę długo się goją, ciężko się goją, bo to jest duża prędkość. To na pewno nie będzie 50 w mieście, bo oczywiście tam stówka minimum.
No i nie jesteśmy hipokrytami, no jakby tak, wszystko jest jasne.
Tak, dokładnie. Też lubię sobie pojeździć, ale trzeba mieć ciągle z tyłu głowy, że kurczę, a może ubiorę ten kombinezon skórzany, może go w końcu kupię.
Tak, bo jeżeli będziecie jechać na zdrapkę, tak w cudzysłowie, to może się okazać, że ubytek tkanki miękkiej będzie tak duży, że potem pan doktor powie, proszę pana, nie ma czego z czym złączyć.
Tak.
I sorry, to złamania są fajniejsze, jeżeli chodzi o kontuzję.
Jeżeli widzimy ofiarę wypadku, która nie reaguje na nasz głos, na bodźce bólowe, które sprawdzamy, Należy zdjąć kask motocyklowy, by sprawdzić, czy osoba oddycha prawidłowo.
Chyba że ma otwierany, to wtedy tak, z możliwością otwarcia.
Chyba że ma kask otwarty, tak.
Mhm. Lub otwarcia.
Sprawdzamy oddech do 10 sekund. Jeżeli nie oddycha, dzwonimy na pogotowie, mówimy, gdzie jesteśmy, z czym, po co. I następnie przystępujemy do RKO, uciśnij klatki piersiowej. Jeżeli osoba oddycha, nie zdejmujemy tego kasku, bo nie ma takiej potrzeby, bo wtedy narażamy...
Kręgosłup szyjny na większe naprężenia, to nie wiadomo, co tam się wydarzyło.
Tak.
Mogło być różnie i nawet osoba pod wpływem bardzo dużego stresu, emocji plus tego, jak to się ładnie mówi, adrenaliny, może nie czuć tego, że nie, nie, panie trenerze, pan mnie nie zdejmuje, wszystko jest okej.
Dokładnie. Dokładnie.
I nagle
A najważniejsze w udzielaniu pierwszej pomocy jest nasze bezpieczeństwo. Idzie samochód, zaczekaj, może niech się ci minie. Załóż tą kamizelkę, może masz ją w samochodzie, czy gdzieś na motocyklu, abyś był widoczny. Jeżeli nie będziesz widoczny,
no to mogą być dwa problemy.
tak.
Także lepiej zapobiegać niż mieć potem więcej kłopotu. Jeżeli jeszcze nie macie wieśniackiej kamizelki odblaskowej, to warto w nią się zaopatrzyć, bo nigdy nie znasz dnia ani godziny.
Ja już się zaopatrzyłem po ostatnim wypadzie do Częstochowy, co była chlapa, nic nie było widać.
No właśnie, to też jest kolejny argument, żeby ją mieć, bo jak zakłada się nawet na przeciwdeszczówkę, to się okazuje, że cię nadal widzą, bo jak wcześniej poza kamerą mówiliśmy, motocyklista powinien myśleć o sobie jako osobie kompletnie niewidzialnej.
Tak.
Musi myśleć za wszystkich, zastanawiać się nad tym, czy rzeczywiście nawet jeżeli ma pierwszeństwo, to czy powinna pojechać, bo jak jest niewidzialna, to jakby samochód może zrobić nam dużą krzywdę.
O czego oczywiście byśmy nie chcieli.
Tak, bardzo dziękuję, bardzo długi film nam wyszedł. Mam nadzieję, że uda się Wam z tego wysyntetyzować jakąś wiedzę dla siebie. No to tyle. Jeżeli film Wam się podobał, to dajcie znać. My chętnie skorzystamy z Waszej wiedzy, jeżeli jakąś macie do dodania. Zapraszamy do komentowania i widzimy się w następnym filmie. Dzięki.
Cześć.